Szczęść Boże, Ewelina Wiśniewska, witam Państwa i zapraszam na informacje dnia. Ministrowie spotkają się dziś na nieformalnym spotkaniu, by omówić wstępny projekt przyszłorocznego budżetu. Dokument ma zostać przyjęty na posiedzeniu rządu w czwartek.
Sytuacja polskiej gospodarki pomimo zawirowań w Europie jest stabilna. Musimy się jednak liczyć z tym, że wyjście Wielkiej Brytanii z Unii Europejskiej, kłopoty sektora bankowego w wielu krajach wspólnoty, sytuacja w Grecji, konflikt na Ukrainie czy kryzys migracyjny będą miały realny wpływ na naszą gospodarkę.
To idzie niestety w tym kierunku. Unia Europejska, Europa jest w poważnej recesji, przed wielkimi problemami, zarówno w sektorze bankowym, finansowym, ale i politycznie przecież widzimy, co się dzieje.
Podkreśla wiceszef Sejmowej Komisji Finansów Janusz Szewczak, a w szczegółach przyszłoroczny budżet ma wyglądać tak.
To będzie wpływać na koniunkturę gospodarczą w Europie i na sytuację.
Polska gospodarka ma się rozwijać w tempie trzy i sześć dziesiątych procent. Deficyt sektora finansów publicznych wyniesie dwa i dziewięć dziesiątych procent P K B. Inflacja jeden i trzy dziesiąte procent. Dochody budżetu wyniosą trzysta dwadzieścia cztery miliardy złotych, a wydatki trzysta osiemdziesiąt trzy miliardy złotych, co da deficyt na poziomie ponad pięćdziesięciu dziewięciu miliardów złotych.
Są sygnały i pozytywne, i można powiedzieć, no, te mniej spodziewane. Choćby liczenie na to, że będzie inflacja nieco wyższa, wydaje mi się, jest złudne trochę, bo, bo raczej będziemy mieli dalej do czynienia z deflacją, czyli spadkiem cen, choć oczywiście klienci tego w koszyku swoim nie odczuwają.
Mhm.
Co więcej, wzrost gospodarczy będzie nieco niższy niż się prognozuje, przyznaje Janusz Szewczak. Na pewno zaskoczeniem jest tak wysoki poziom deficytu budżetowego. Tu jednak nie ma powodów do obaw. Wszystko bowiem zależy od tego, jak będą się kształtowały wpływy podatkowe, a te mają być wyższe.
Tu są dobre sygnały. Widać wyraźnie, że ta walka o uszczelnienie systemu podatkowego i zahamowanie tego, co mieliśmy w minionych latach, czyli takiego, bym powiedział, rozboju w biały dzień, gdzie po prostu te pieniądze uciekały nam w dziesiątkach, a właściwie setkach miliardów złotych. Przypomnę, że tylko z podatków V A T traciliśmy co roku około pięćdziesiąt miliardów złotych. To są wyliczenia wybitnego fachowca w tej dziedzinie, profesora Witolda Modzelewskiego. Z C I T u około pięćdziesiąt miliardów, z przemytu towarów akcyzowych około dwudziestu miliardów, czyli można powiedzieć, że razem to było około stu do stu dwudziestu miliardów złotych.
Prognozy ekonomiczne jak na razie są dla nas optymistyczne. Resort finansów przewiduje, że w kolejnych kwartałach czeka nas wzrost dynamiki P K B. Tu pracują trzy czynniki: konsumpcja, inwestycje i to, co się dzieje w handlu zagranicznym. Nie bez znaczenia pozostaje także wpływ programu Rodzina pięćset plus na konsumpcję. Ogromnym wyzwaniem dla rządu będzie na pewno zmiana struktury naszego zadłużenia. Obecnie pięćdziesiąt procent długu znajduje się w rękach zagranicznych podmiotów.
Prezydent Hanna Gronkiewicz-Waltz powinna podać się do dymisji, podkreśla szefowa kancelarii premier Beaty Szydło. Beata Kempa odniosła się w ten sposób do śledztwa w sprawie tzw. dzikiej reprywatyzacji w Warszawie. Zdaniem Beaty Kempy nie zadziałał nadzór, za co winę ponosi Hanna Gronkiewicz-Waltz. Prokuratura Regionalna we Wrocławiu zajęła się nieruchomościami warszawskimi przejętymi dekretem Bieruta. Prokuratorze przekazano dziewięć postępowań, jedno z nich prowadzi Prokuratura Okręgowa w Warszawie. Kwestię reprywatyzacji warszawskich nieruchomości bada od połowy kwietnia Centralne Biuro Antykorupcyjne. Chodzi o działania ratusza od dwa tysiące dziesiątego do dwa tysiące szesnastego roku, głównie co do zwrotów gruntów warszawskich i nieruchomości przejętych dekretem Bieruta z tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Kontrolą objęto między innymi dokumentację dotyczącą decyzji stołecznych urzędników odnośnie dużych kamienic w Śródmieściu. Obecnie w Urzędzie Miasta znajduje się blisko trzy i pół tysiąca roszczeń o zwrot nieruchomości objętych dekretem Bieruta oraz sto roszczeń do budynków edukacyjnych.
Po przegranej Platformy Obywatelskiej, po wejściu Centralnego Biura Antykorupcyjnego do Warszawy zaczęły wychodzić na jaw patologiczne sytuacje, gdzie warszawscy urzędnicy podejmowali decyzję o zwracaniu atrakcyjnych nieruchomości osobom całkowicie do tego nieuprawnionym, albo osobom, które przedstawiały niepełne, czy wręcz nawet często sfałszowane dokumenty potwierdzające ich prawo własności, a w niektórych przypadkach, tak jak w tej najbardziej rażącej, opisywanej przez media sprawie działki niezwykle atrakcyjnej, wartej wiele milionów złotych działki przy Pałacu Kultury, zwrotu dokonano, pomimo że wcześniej zostało wypłacone odszkodowanie przedwojennemu właścicielowi.
Mówi Jacek Sasin z PiSu. Patologie związane z dekretem Bieruta i handel roszczeniami do gruntów warszawskich to obecnie jeden z największych problemów stolicy, do którego wczoraj na antenie T V P Info odniosła się szefowa kancelarii premiera Beata Kempa.
Sama odpowiedzialność urzędnicza to jest jeszcze za mało. Ona powinna oczywiście nastąpić, to jest bezwzględne, ale to, co się stało, jest też absolutną niepowetowaną stratą. W ogóle generalnie problem reprywatyzacji w Polsce od roku dziewięćdziesiątego jest problemem niezałatwionym i to jest bardzo trudny, powiedziałabym najtrudniejszy problem, ale to wykorzystała grupa, którą ja dzisiaj postrzegam, nie wiem, czy, czy za chwilę nie będzie zakwalifikowana do kategorii grupy, zorganizowanej grupy przestępczej, jeśli dalej ten proceder tak, tak pójdzie. Więc czy, czy badanie na to wskaże. Dlatego tutaj bezwzględnie musi, muszą zadziałać wszystkie mechanizmy prawa.
Zdaniem szefowej kancelarii odpowiedzialną za zaistniałą sytuację jest Hanna Gronkiewicz-Waltz, która powinna podać się do dymisji. To może być początek końca prezydent Warszawy. Hanna Gronkiewicz-Waltz próbowała wybrnąć z kłopotów, publikując białą księgę dotyczącą zwrotu stołecznych nieruchomości. Jednak dokument ten tylko wzmaga podejrzenia wobec wiceprzewodniczącej P O i jej otoczenia.
Powstanie Krajowy Regulator Cen Wody. Instytucję zamierza powołać Ministerstwo Środowiska.
Urząd miałby zapobiegać zbyt wysokim cenom wody, a są one spowodowane monopolistyczną pozycją przedsiębiorstw wodno-kanalizacyjnych. Ich właściciel, samorządy, często przyjmują uchwały o zbyt dużych podwyżkach. Na problem zwróciła uwagę Najwyższa Izba Kontroli. Według wyliczeń Izby opłaty za wodę i odprowadzenie ścieków należą do najwyższych w Europie. W ciągu ośmiu lat wzrosły o sześćdziesiąt procent. Raport N I K u zauważa, że podwyżki często nie miały racjonalnego uzasadnienia. Najczęściej tłumaczy się je koniecznością rozbudowy czy modernizacji sieci wodno-kanalizacyjnej. Pod tym sformułowaniem można jednak ukryć wszystko. Obecnie taryfę na wodę ustala samodzielnie gmina w oparciu o informacje przedsiębiorstwa wodno-kanalizacyjnego. Nowy urząd miałby sprawdzać zasadność ewentualnych podwyżek.
Uważamy i chcemy to wprowadzić ustawą, nową ustawą Prawo wodne, która mamy nadzieję w jesienią tego roku wejdzie do prac w parlamencie. Uważamy, że powinien istnieć na kształt Urzędu Regulacji Energetyki krajowy regulator cen wody, który będzie regulował ceny i sprawdzał, czy ceny wody dla poszczególnych mieszkańców w danych regionach, a nawet poszczególnych miejscowościach są racjonalne i ekonomicznie uzasadnione.
Ważne, żeby cena wody zależała od faktycznych kosztów jej dostarczenia do obywateli, a nie od wszystkich kosztów, które generuje jej dostawca.
Krajowy regulator cen wody będzie reprezentował interesy poszczególnych mieszkańców, bo dzisiaj często przedsiębiorstwa wodociągowe są, z racji tego, że są monopolistami na rynku dostarczania wody, dostarczają tą wodę w cenach nierzadko odbiegających od racjonalnych i ekonomicznych argumentów.
Przepisy zaczęłyby obowiązywać od stycznia przyszłego roku.
Już w najbliższą sobotę odbędzie się manifestacja producentów żywności ekologicznej w Warszawie. Przyjadą rolnicy z całej Polski. Jednym z najważniejszych postulatów jest odejście od stosowania G M O w rolnictwie. O sprawie informuje nasz dziennik.
W Polsce działa ponad dwadzieścia pięć tysięcy gospodarstw ekologicznych, najwięcej w województwie warmińsko-mazurskim, zachodniopomorskim oraz podlaskim. Jednak ten sektor rolnictwa boryka się z dużymi problemami, dlatego też dwudziestego siódmego sierpnia na rynku Nowego Miasta w Warszawie spotkają się producenci takiej żywności z całej Polski. Będzie to protest przeciwko możliwości stosowania roślin modyfikowanych genetycznie w paszach, które rolnicy podają zwierzętom hodowlanym. Protestujący będą się domagać od rządu przede wszystkim prowadzenia takiej polityki rolnej, która wesprze rozwój tradycyjnego rolnictwa wytwarzającego zdrowe produkty. Kolejnym istotnym postulatem są ułatwienia w prowadzeniu sprzedaży bezpośredniej. Ten problem ciągnie się już od wielu lat. Producenci ekożywności nie mogą legalnie sprzedawać mleka, surowych owoców i warzyw, ale także mięsa, wędlin, jak i przetworów zbożowych, mlecznych czy owocowo-warzywnych. Rolnicy sprzedają swoją żywność konsumentom, ale jest to proceder nielegalny. Woleliby jednak, żeby ta kwestia była uregulowana prawnie.
Manifestacje popierają organizacje związkowe, eksperci, politycy. Minister rolnictwa Krzysztof Jurgiel zapewnia, że sektor ekorolnictwa może liczyć na wsparcie rządu, ale wiele decyzji w tym zakresie musi zostać podjętych na forum unijnym. Zapewnia również, że na wsparcie sprzedaży bezpośredniej może liczyć również na Ministerstwo Finansów. Ponadto obecne władze muszą naprawić błędy poprzedników lub wdrożyć działania, które zostały zaniechane w latach dwa tysiące siódmy do dwa tysiące piętnastego.
A teraz drastyczna wiadomość ze Stanów Zjednoczonych. Aborcyjny gigant Planned Parenthood zabił już siedem milionów nienarodzonych dzieci w tym kraju.
Korporacja Planned Parenthood posiada około ośmiuset klinik w Stanach Zjednoczonych i oddziały zrzeszone w ponad stu trzydziestu krajach świata.
Jest to organizacja, która ma największą sieć placówek aborcyjnych i cały czas propaguje zabijanie dzieci poczętych aż do porodu, a nawet w czasie porodu.
Mówi Ewa Kowalewska. Od lat siedemdziesiątych ubiegłego wieku w placówkach Planned Parenthood zabito już siedem milionów dzieci. O tej zbrodni pisze największy na świecie portal pro-life LifeSite News kropka com. Kwestia obrony najsłabszych jest ściśle związana z amerykańską polityką.
Amerykanie no, budzą się i nie jeden mówi zaraz, zaraz, coś tam się dzieje nie tak. A ponieważ w tej chwili szykują się wybory, no i wiadomo, że prezydent Obama popiera te aborcje, również te późne aborcje i mówi, że to jest prawo kobiety. No to mamy teraz propozycję pani Clinton, to jest twarda feministka, która mówi, że to też jest prawo kobiety. Czyli zabicie dziecka tuż przed porodem, albo w czasie porodu, albo młodszego, albo jeszcze młodszego, w każdym bądź razie takiego, które jeszcze nie chwyciło powietrza, ma być no, tym wielkim wyzwoleniem człowieka, prawem człowieka i prawem kobiety.
Dlatego nadchodzące wybory prezydenckie to kolejna batalia, w której stawką jest ludzkie życie.
A kolejne wydanie informacji dnia w samo południe. Czekam na Państwa i do zobaczenia.
Szczęść Boże, Iwona Kowalska. Zapraszam na prognozę pogody. Na wschodzie, północy i zachodzie zachmurzenie umiarkowane i duże. Deszcz możliwy na krańcach wschodnich, a także w regionach północnych. Na pozostałym obszarze zachmurzenie małe i umiarkowane. Na termometrach od dwudziestu dwóch stopni w Gdańsku, w Szczecinie i w Zielonej Górze do dwudziestu trzech, dwudziestu pięciu na pozostałym obszarze. Powieje słaby i umiarkowany wiatr z północy i zachodu. Ciśnienie będzie się wahać i wyniesie około tysiąca dwudziestu pięciu hektopaskali. A teraz prognoza pogody dla poszczególnych regionów. Zapraszam.